Co to jest? What the hell?
Co to jest w ogóle? Ej, patrzcie.
Ja chcę jeszcze raz.
Dobra.
Dobra, ty to było.
Siemaneczko, z tej strony Patryk. Jest to trzeci odcinek z Let's Play LS 2013. Dziś ze mną jest Kubek
Cześć, siema, witajcie.
i Poker.
Siema, ziomeczki.
Nowa osoba. Dwie nowe osoby. Niestety Filipka nie ma, dopiero będzie w czwartym odcinku. Nie powiemy z jakiego powodu. A więc dzisiaj będziemy siali kukurydzę. Dobra. A więc jedziemy, nie przedłużajmy tego i jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra. Od tego po lewej pola najpierw zaczniemy. Tutaj tego. A no i w czwartym odcinku będziemy kosili tą kukurydzę, ale nie będziemy robić kiszonki, tylko będziemy ją na ziarno kosili. Tak to powiem. Puścimy. Dobra, to jedziemy.
O, obok ciebie? Czy jak?
No tak, jedźcie obok mnie, bo to...
Mhm. Trochę będzie szło krzywo, ale jest.
Tam. Najlepiej, ważne, żeby było zasiane. O, tutaj beleczki leżą.
Ja se wyrównam.
No szybko, szybko.
Mhm, już.
Kurde, tutaj troszkę omijak zrobiłem, przepraszam. A i przypomniało mi się. Widzowie, przepraszamy was, że nie nagraliśmy wywozu obornika i orania. Niestety, po prostu zapomnieliśmy tego nagrać. Myślałem, że ten coś tam, nie? Kurde. Myślałem, że po prostu to nagrywam te dwa i po prostu mi wtedy ten, z Frapsem się coś działo, musiałem go pobrać na nowo i no i wiecie, jak to jest.
Każdemu się zdarza.
Właśnie. Jedźcie tutaj na prawo, a ja tutaj ten taki mały kwadracik będę tutaj siał.
Mhm.
Dobra?
Ok.
Ok.
Zaraz tam dołączę do was.
Aha, i dodaliśmy jeden nowy mod. Oczywiście.
Dwa nowe mody.
Tak?
Kersher i tego, Fenda dodaliśmy.
Aha, racja. <laughs> Ja się tak nie znam, bo często z wami nie gram.
No, to jest pierwszy odcinek dopiero. Co z nami?
Czekajcie, musimy zrobić cięcie. Jesteśmy już po przerwie, bo niestety, ale brat do pokoju wyszedł, nie uprzedziłem go, ale nie wnikajmy, nie przedłużajmy, tylko pracujmy. Myślę, że to się szybko, bo to takie wyjecie. Kurde, już patrzcie ile coś.
Takie malutkie.
No, bo jeszcze drugie pole będziemy siali.
Poker, ty jest na dwójce?
Mhm. Bo tu jest tempomat do dwójki.
Bo wcześniej jechałeś na jedynce. Musiałem zwalniać.
No, bo zapomniałem, że na siewniku jest do dwójki.
I nie wiem, ale chyba drugi odcinek będzie troszkę tam z przerwami, bo będzie troszkę długo to będzie do kukurydzy, bo to wiecie, ten header to nie jest taki jak na przykład co w pierwszym odcinku kosiliśmy z Filipkiem pszenicę, to nie jest taki header, tylko to jest troszkę mniejszy, o wiele mniejszy. A więc będzie to po prostu z cięciami. Nic się tam nie stanie po prostu, ojeju. Dobra. Tak jak skończę ten kwadracik tutaj, co tu jest, to pojadę już na następne pole, to będziecie sobie kończyć.
Mhm. Skacze wam też tak siewnik, jak wiedziecie, tak na taką górkę.
Wiem, właśnie mi na początku odcinku, co pierwszy raz przejechałem ten rządek, to mi tak skoczył.
No te pole jest takie krzywe.
Tu jest taka górka taka dziwna, nie?
Mhm.
Kurde, jakoś to dziwnie tak sieje.
Dwójka, a ja kurde na trójce. Już cisłem.
Nie, już chciałeś, kurde.
Oszukać.
Need for Speedzie. Się nie wczuwaj w Need for Speeda, bo
Nie miałem kiedyś na fonie.
Na fonie. Większe emocje są na kompie, stary. Magia.
ja mam na Xboxie, to wiecie.
Ja miałem...
Ja już gram od 2 lat. Tego.
Dobra, lepiej nie gadać o Need for Speedzie, tylko o farmingu.
Ja gram w Most Wanted.
Może, o kurde, to pole nie należy do ciebie. Może coś właśnie pogadamy o filmikach, kiedy się będą pojawiać. I teraz, jak ten filmik zobaczycie pewnie w Boże Ciało, albo no jeszcze może tutaj we wtorek.
Dziś.
We wtorek, w czwartek nic nie nagramy, ale będzie nowy filmik, bo postaramy się nagrać jeszcze w środę. To po prostu będzie już taki na zapasik i w środę wejdzie ten, co teraz nagrywamy i tak.
Okej, nic nie było.
Nic.
Przerwałeś? Tak?
Dobra, jesteśmy już po przerwie. Kurde. Coś znowu się tam stało. Cuda nie widzę.
Problemy małe, techniczne.
Ze Skype'em.
Mhm.
Dlatego lepszy troszkę TS do tych rozmów.
No. A jak widzicie, tutaj po prawej łąka skoszona. Dobra.
Tu został jeden pas. Kubek, pas został. Weź ten pas.
Ja postanowiłem zrobić tak, że jak oni tam sobie jeszcze tam chwilę posieją, a ja tutaj już będę robił. Najlepiej tak będzie.
No.
Ojcie. Kurde.
Ej.
To pole nie należy do ciebie.
Poker, też mi pomóż, bo taki mały.
Ej, Kubek, mały fail. Pomożesz mi?
No, ale ty mi pomóż.
Pierw ty mi.
No dobra, zaraz.
Wjechałem na kamień.
A, no tak. Oczywiście.
Dobra. Miej chwilę, nie ogar coś.
Kubek.
Co?
Halo? Pomóż mi.
Lol. W drugim polu jest zasiana kukurydza.
Jak na drugim polu?
Rzadko czemu ja...
Jak na drugim polu zasiana kukurydza?
Dobra.
No właśnie, ja nie wiem, co się stało.
Ale gdzie?
No tam.
Wie, no to tam potem się troszkę skosi. Poker, dawaj tu do mnie, on tam to wszystko zrobi już. Ja go...
Okej.
Olewaj go.
Mhm.
<laughs> Olewaj.
O ty.
Mhm.
No to ja ciebie dolewał, Patryk.
Dobra, jadę.
Też jadę.
Dym, dym, bum.
Dobra, jedynka.
Oczywiście kto chce z nami nagrywać, pisze w komentarzach. Łapki w górę i piszcie komentarze, czy wam się podoba, czy się wam nie podoba. I link do kanału Pokera w opisie, bo też ma właśnie. Co to mi się stało? No nie wierzę. Ty kurde.
<laughs>
Już tam skończyłeś kubek?
Zostały mi tak 3, 2 paski.
Szalony wariat. Dasz radę?
Hop.
Czy cofnąć, cofnąć? Okej.
Trochę.
Już?
Mhm.
Dobra.
Tutaj więcej tych płotków nie mogli postawić.
No.
No ale musimy wygrać na tej mapie, jak już zaczęliśmy let's playa.
Mogli.
O kurcze.
W następnym sezonie się zmieni
Co się zmieni?
mapę.
Mapę?
No właśnie chciałem ci to powiedzieć, ten ziomek.
No. Kurde, ja przez przypadek nacisnąłem inny guzik i się tepłem. Teraz muszę z buta zajeżdżać do dziury.
Mhm.
Dobra, to ja już zacznę tą stronę za ciebie.
Dobra. Chociaż rozejrzymy się po okolicy trochę. Tutaj jeszcze będziemy musieli sianokosy zrobić. Może nie wiem w którym odcinku.
Dobra. X.
Ale fajnie widać w tle te góry takie ze śniegiem. Szkoda, że tam się nie da wejść.
Ja tam wlazłem. No tak, już kilka razy. No naprawdę, nie oszukuję. Mogę ci pokazać. Poza nagraniem.
To ty chyba jak tam skończysz, to już to chyba to pole skończymy. Ale omijasz poker.
Właśnie wiem, bo teraz sobie bawiłem się tymi opcjami teraz. <laughs> Sorry, zaraz to zrobię.
Dobra, to zrób to teraz.
Dobra, to już dokończę tu i pojadę tam.
Też weź tutaj popraw, bo ja też trochę ominąłem.
Dobra, ostatni rządek został.
Tam troszeczkę.
Dobra, tu już się zatrzymam.
Skończone.
To przyjedź tu do mnie.
Ja jadę poprawki robić.
Już szefie idę. Czy jadę, jadę, no.
<clears throat> What the fuck? Słyszeliście to?
Tak.
Jak już robimy, to dokładnie.
No właśnie, żeby nie było żadnych tam omijaków. I widzowie, jakbyście chcieli, to piszcie po prostu w komentarzach, jakie byście chcieli, żebyśmy mody dodali, to dodamy je bez żadnego problemu. Na przykład tam następny
To ja już wiem, co ci napiszę. Ja też mogę, nie? To napiszę ci ten mod, którego nie, no za chwilę nie wgrasz.
Co?
Ja też napiszę.
<laughs>
Nie, to po prostu powiedz mi, a nie.
No okej.
A co powiedziałeś wcześniej, że nie wygram go?
No, bo jest trochę trudny do wgrania. To jest taki trudniejszych tych modów.
Jak to?
No zobaczysz.
<laughs> Się zobaczy.
Moglibyśmy grać na Ursusy. Ciągniki.
No, ale to w drugiej serii dopiero.
No.
Tam na przykład Górale Kujawsko-Pomorskie się pobierze i będziemy na tamtej grali.
Ja mam.
A ile tak ten odcinek? Mi przewidujesz, ile ten odcinek w ogóle będzie... Znaczy, kurczę, co ja mówię. Ile odcinków będzie posiadał ten sezon?
30.
30.
Mhm.
No, to fajna ilość.
Nie za dużo.
Ker?
Zjeżdżaj. Ustąp mi.
Okej, jakie tam, jakie zacznę robić, wiesz? Dokłada się do pracy lepiej. Przyłóż.
Nie obijamy się, ziomale.
Ja sobie pojadę teraz środeczkiem. Pojadę sobie środeczkiem.
A ja się bawię drzwiami.
Dobra.
No.
I oczywiście podam... A nie, raczej każdy będzie wiedział link do tego moda, co tam jest. Ten, co jeździ poker w nim. Ciągnikiem oczywiście. Tak.
Is OP.
No, jak coś, to jest na oficjalnej stronce. Wszystkie mody, które zobaczycie, będą pobierane z oficjalnej stronki. Chyba że jak będą z jakiejś innej, to powiemy. I to wszystko.
Patryk?
Co?
Mogę coś powiedzieć?
No co?
Powiem ci, jakiego moda chcę.
To potem.
Okej. No, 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 no.
Kurde, ale mi teraz często ciągnikiem, że powiem ci...
Czemu ty tak wolno jedziesz?
Nie wiem, jadę na pedałach.
Jadę na pedałach.
<laughs>
Ty pedale jeden.
Może że tak powiem.
Oj, sorry, sorry. Zahaczyłem chyba coś.
Nie, raczej nie. Dobra, to ja już składam siewnik. Dawajcie to, jak skończycie, to koło mnie się ustawcie.
No. To może są jaki muszę poprawić.
Rób. Waflu. <laughs>
Waflu.
A ty ciasteczko jesteś.
Nie, to nie było śmieszne, wiesz?
Dobra, weź tutaj się ustaw, potem to dokończymy poza nagraniem. Chodź tutaj, Hubert.
Siadę.
Nie wiem, po co mamy to do obornika zaczepione, niepotrzebne nam. Dobra.
Badaj sobie na to. Patrz. Ale bajer, nie? <laughs>
Kurde, drzwi otwierane, no nie wierzę.
Dobra, chodźcie tu przede mną, stańcie. Nie tutaj na tym. Stańcie przede mną.
Gdzie jesteś? A.
Przede mną, Kubek.
No.
Dobra, a więc żegna się z wami ThePatrykGames i Kubek
Do widzenia.
i Poker.
Nareczka.
Dobra, a więc do zobaczenia, do następnego odcinka. Na razie.